Wydarzenia związane z festiwalem zaplanowano w tym roku na 2 i 3 listopada 2020 roku wobec utrzymującego się od kilkunastu dni wysokiego poziomu wykrywalności chorych na COVID-19 i obostrzeń z tym związanych, a także mając na uwadze wartości i efekty, jakie niosą za sobą spotkania rzeczywiste uczestników wydarzenia, organizatorzy ustalili, że przygotowania do 12. Ogólnopolskiego Festiwalu Ekoenergetyki zostały zawieszone, a sam festiwal odbędzie się w najbliższym możliwym terminie. Uznaliśmy jednak, że wdrożenia warte publicznego pokazania nie powinny czekać na lepsze czasy. Stąd powstał pomysł na film, w którym będzie można zapoznać się z prezentacjami, które miały być przedstawione w czasie festiwalu.
Miałem przyjemność i honor uczestniczyć w pracach Kapituły Zielonego Feniksa. Kapituła przyznaje nagrody, statuetki, wyróżnienia dla najbardziej zasłużonych firm i osób fizycznych w zakresie ekoenergetyki, na której te nagrody są przyznawane. Wspomniane wyżej statuetki są integralną częścią Ogólnopolskiego Festiwalu Ekoenergetyki w Opolu. To największa tego typu impreza w kraju. Od 11 lat jest ona organizowana w formule non-profit, to znaczy, że wszystkie jej moduły są bezpłatne i dostępne dla wszystkich.
Na pewno duży żal, że nie odbył się festiwal, bo to okazja do tego, żeby spotkać się i porozmawiać o rzeczach ważnych. Ważnych dla instytucji, ważnych dla tych, którzy płacą za ciepło na przykład, ale też ważne dla nas wszystkich, którzy oddychamy powietrzem, a to jednak cel nadrzędny, czyli ochrona środowiska. Udało się rzeczywiście wręczyć statuetki. To są zawsze wyjątkowe firmy, wyjątkowe instytucje i wyjątkowi ludzie, którzy mają naprawdę bardzo ciekawe osiągnięcia, bardzo ciekawe rozwiązania, którzy w swojej działalności, jak na przykład samorządowcy, kierują się głównie kwestiami związanymi właśnie z właściwym wykorzystaniem środowiska. Chodzi o właściwe, optymalne i racjonalne korzystanie z tych dóbr środowiska, które są nam dane. A z tym jest niestety bardzo trudno i dlatego należy doceniać tych wszystkich, którzy swoją działalność, bądź to zawodową, bądź też samorządową, właśnie z tymi kwestiami wiążą i są pionierami tego. Wielokrotnie są to wynalazki, są to rozwiązania, które później znajdują szerokie zastosowanie i ułatwiają nam życie i często racjonalizują nasze wydatki również.